Witam, siemka, z tej strony ja Maks. Nagrywam dzisiaj y, F T S piętnaście. No dobra, to będzie na treningu, bo na modę nie mogę, nie wiem czemu. Dobra, mm, trening. Zagram sobie Barceloną. No. U. No. Graj. U. Neymar. To jest taki trening klasyczny. Gol. Pique. Rakitic. Alba. Messi. Y, y, y. No, co to miało być? Uja, Neymar, Messi. I co? Nie było gola. Budes. O, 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 no kurde. Pique, Budes, Messi i... Nie zdążyłem. Budes. No. I znowu taka sama sytuacja, nie? Gol. Budes. Suarez. Messi. Suarez. Budes. Neymar. I słupek. I Suarez. Wow, wow. I dobiegną jakiś tam zawodnik. A, co to miało być? Ja. Na klatę Neymar triki robi. Bo, bo, pa, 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 pa. Wkurzyłem. Ładuję telefon. Ło, ło, mm. Asysta. I Suarez, znowu lubiłem Suarez. Ta gra jest trudna, trudne sterowanie, jak widzicie, A B C, nie? Ła. Tutaj trudno się strzela, potrzeba na tym drążku też nacelować, nie? Dobra, teraz robimy rzuty rożne. Nie umiem tak do końca rzutów rożnych. Widzicie?
Ach, ajajajaj. A. Pikę. Ja miałem piłkę, a jeszcze nie trafiłem. A pierwszy raz bym zaliczył rożny. Alves. Mm. I to jest Barcelona? Barca kontra Barca. Alves, Alves. A, Xavi, no. No. Co? Ja pierwsza bramka! Teraz wiem, jak już robić. Tak. A, dobra. Teraz dajemy... No to ja już zrobiłem. Teraz karne. I klasyczny. Tutaj to jest właśnie głupie, że to jest najłatwiejsze. Wow, dobry. Uj. Jak on skacze. Uuu, poprzeka. Wiem, teraz tak specjalnie strzeliłem. Co? I okienko. Teraz tak leciutko, nie jestem w górze. A teraz mocno. Ta cieszynka. Lol. Nie no dobra. No. Teraz. O. To lubię najbardziej, nie? Neymar. Ach. O. I. O! O, teraz mi wejdzie. Wow, teraz strzelę. Powinienem.
U, u. No. Messi, Messi. I broń. Dobra. Co tam jeszcze mamy? Left corner. O, i z lewej. I Neymar. O, dobra. Dziękuję za obejrzenie. Do widzenia.